Já myslím, že jsme přegrali meč, který jsme přegrát nemuseli. Myslím, že jsme šibko šli do vedení. Je pravda, že tu, ten prakticznie pierwszą połówku jsme se nemohli dostat do rytmu. No, o meczu rozciągla určitě ta situace, kdy jsme šli dva do jednoho, nestřelili jsme drugi, druhou branku a, a po otrzymané bran, brance praktycznie, praktycznie ze dwóch stejných sytuacji jsme, jsme branku dostali a, a przegrali. Pak jsme tam měli ještě następnou dvě dobré sytuacje na střelení branky, ale, ale nebylo nám přané a, a dlatego jsme przegrali.
Myślę, że piłka to jest nasza pasja, piłka to jest coś, co, co całe życie gdzieś wykonujemy. Natomiast yy, trenujemy, ćwiczymy i wiadomo, są rzeczy smutne i lepsze. Ale widząc dzisiaj uśmiech po meczu Kamila Wilczka, to naprawdę to jest taki pozytywny kop, żeby pracować więcej, bo to jest rzecz, której się nie dostanie. To jest rzecz, którą trzeba wypracować. To jest coś naprawdę nieprawdopodobnego. Ten chłopak był tak uśmiechnięty, dał, dał y, nam wszystkim i sobie, i całej swojej rodzinie tyle radości, że myślę, że to jest y, taka puenta, taka bardzo, ale to bardzo szczęśliwa dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo.